Hej widzowie, lecimy z Londonem, zobaczmy, jak przeciwnik zareaguje. Mamy E6 i zobaczymy, czy wybierze aktywny czy pasywny sposób rozgrywania tej pozycji. Mamy C5, więc zagram sobie E3. Jeśli hetman B6, to skoczek C3, może skoczek A3 i mamy interesującą, agresywną pozycję. Wszedł skoczek F6, no to ja odpowiem skoczkiem na F3. I zobaczmy, poszło D5. Na D5 rozwinę sobie najpierw skoczka drugiego. Jeśli nastąpi goniec D6, to się wycofam gońcem. To wycofuję gońca. Mamy pozycję, z którą mierzyliśmy się już nieraz, więc wszystko jest tutaj ok. Zagram sobie C3, fajną londońską strukturę pionów sobie ułożę i hetman wszedł na C7. Po hetman wszedł na C7 nie można zagrać skoczek C6, bo bije pionkiem. Zagram sobie goniec D3, agresywne podejście i skoczek D7. Skoczek D7 jest jak najbardziej prawidłowym podejściem, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba nie chcę robić w tej chwili roszady. Może goniec powinien stać na E2. Zajmę sobie troszkę przestrzeni na skrzydle hetmańskim. To będzie taki wyczekujący ruch, bo jeśli przeciwnik zbije, odbije pionkiem i mam mocny nacisk na punkt H7. A jeśli przeciwnik nie będzie tego bił, to ja się jeszcze wstrzymuję chwilowo z roszadą. Po roszadzie już na pewno będzie chciał to wybić. I poszło przepchnięcie w centrum. Wydaje mi się, że zbicie pionkiem jest bardzo naturalną i prawidłową odpowiedzią. Teraz nastąpi bicie, goniec z przeciwnika też weźmie. Fajnie by było zagrać coś w stylu C4, wtedy na pewno nastąpi już zbicie, odbiję pionkiem. Po zbiciu mogę wziąć na przykład skoczkiem albo gońcem i utrzymywać się na tej diagonali. Pytanie, co na przykład po przepchnięciu, bicie, bicie, i pionek jest wolny, ale ja mam bardzo dobrą blokadę. Trudno tutaj powiedzieć, co jest tak na 100% najlepszą opcją. Myślę, że zagram sobie skoczek F3, kolejne wyczekujące posunięcie. Jak przeciwnik zbije, to wezmę pionkiem z H. Goniec G5 chyba nie wchodzi z uwagi na bicie. Co? Okej, bije gońcem. Hetmanem zbić nie można, bo mam przewagę figury. Tędy. Bicie, bicie. No zdobywam figurę, tak mi się wydaje. Nie wiem, co przeciwnik tutaj zaplanował, ale to wygląda jak zwykłe zdobycie figury, więc raczej rywal się w tym momencie podda.
Może zagra hetmanem na E7 z atakiem na gońca, z atakiem na skoczka. Mogę się wtedy wycofać. Ale wygląda na to, że jest już bardzo dobrze. Zresztą po tym, jak przeciwnik odjedzie hetmanem, mogę zbić skoczka. Jak nastąpi zbicie, mogę zagrać na przykład H3. Przeciwnik naciska na mojego piona. Mogę zagrać hetman C2 z atakiem na punkt H7, groźbą zbicia. Zagram właśnie w taki sposób i jeśli przeciwnik zbije mojego skoczka, to teraz odbijam pionem, otwiera się kolumna G i wieża wkracza do ataku. Jeśli bardzo będę się bał o swojego króla, a chyba nie powinienem... Okej, to jest niezły ruch. To jest niezły ruch, ale wycofam gońca na E2 i wszystko powinno być w porządku. Skoczek się aktywizuje, troszkę tutaj dałem przeciwnikowi oddechu, ale myślę, że to nic nie szkodzi. Zaatakuję jego gońca. Goniec na F5 wygląda odrobinę niebezpiecznie, być może. Trochę za dużo tutaj szans dałem przeciwnikowi. Mam nadzieję, że nie zepchnie mnie przez to do defensywy, ale no z figurą przewagi powinienem to swobodnie wygrać. Wycofam się hetmanem, żeby zejść z tego związania. Krzywa linia, żeby zejść z tego związania. I zaraz spróbuję rozwiązać największe problemy. Mogę jedną z figur umieścić w centrum. Skoczka myślę, żeby umieścić na H4 na bandzie z atakiem na gońca. Goniec nie może wycofać się na G6, bo następuje wymiana. I za chwilę wykonam roszadę, król będzie bezpieczny. Trochę tutaj pozwoliłem mu się rozpędzić, no ale jeśli przegram to z figurą przewagi, to no nie mogę zaakceptować takiego rezultatu. Hetman G6 to skoczek wchodzi na H4, pion G2 jest broniony, hetman musi się wycofać, ale nawet nie wiem do końca gdzie. Dobrze, i wchodzi ten hetman na C7. Czy zrobić po prostu roszadę? Mogę też wycofać skoczka na D2, zaproponować wymianę figur, a potem gońca wrzucić na F3 do defensywy. I tak chyba zrobię, podoba mi się ten wariant. I co zrobi przeciwnik? Jeśli przeciwnik wycofa się na D6, to myślę o zagraniu nawet goniec G4 z propozycją wymiany gońców. Przeciwnik wycofa się pewnie na D3, to może być nieprzyjemne.
Tu mnie zaskoczył. Przeciwnik idzie w takie warianty wszystko albo nic. Wydaje się, że to blef i po prostu zdobywam figurę kolejną, no bo bicie. Hetman bije. Z szachem. Król F1. No powiedzmy, że wieża E6. Nie widzę innego ataku. Hetman E1. Hetman musi się wycofać przeciwnika. No biorę to. Biorę to i zobaczymy, co się stanie. Tędy pójść raczej nie mogę, bo ten goniec odcina mi całą diagonalę. Ale król na F1 z ideą zagrania hetman E1 i solidnej defensywy wydaje się dobrym rozwiązaniem. Goniec nie może wejść na E4, ponieważ nastąpi zbicie. Jak wieża zbije, to mogę zagrać nawet goniec F3. Mogę przerzucić hetmana na E1. Nie ma ataku, bo pionek kontroluje kluczowe pola. Hetman też nie może dać mi szacha. Wieża potrzebuje chyba zbyt wielu ruchów, żeby wkroczyć do ataku na pole G2, a i tak mam możliwość przeciwstawienia się takim groźbom. Zdążę zagrać hetman E1, mogę też przerzucić gońca na F3 ewentualnie. Troszkę ten mój król jest odsłonięty, no ale z dwoma figurami przewagi, jeśli tylko nie zrobię czegoś naprawdę głupiego, to nie wydaje się, żeby była szansa to przegrać. I przeciwnik atakuje tym gońcem, więc ja tego gońca zbiję. Oczywiście mam przewagę materialną, więc dążę do wymieniania wszystkiego, co się da. Jak przeciwnik zbije wieżą, to nie ma chwilowo kontynuacji ataku. Hetmana sobie przerzucę tędy, króla sobie mogę schować, mogę przerzucić wieżę do ataku i za chwilę to ja będę tutaj masakrował skrzydło królewskie. Goniec na F3 też jest bardzo dobrym ruchem, atak na wieżę, atak na pionka. I zdecyduję się właśnie na zagranie hetmana na E1 z propozycją wymiany. Żadne szachy nie są tutaj groźne, wieżę trzeba wycofać za chwilę, goniec wchodzi zaraz na F3. I moja pozycja jest bardzo stabilna w tym momencie. Więc idę tym gońcem na F3, chcę się tutaj pozbyć wszystkich dużych gróźb ze strony rywala. Hetmana zaraz mogę wrzucić jeszcze na B1 z propozycją wymiany. Może wieżę zaktywizuję przez D1, D2 i wrzucę ją na F2, żeby kontrolowała też punkt F7, grała po kolumnie, ale przeciwnik oddaje swoją wieżę, przyjmę ją.
Nie widzę tutaj żadnych szans dla rywala. Wieża wkracza do akcji. A ja swoją drugą wieżę przerzucę do defensywy teraz. Po każdym szachu mogę się zasłonić hetmanem. Wieża nie wiem, gdzie by się musiała wycofać, żeby mnie zaatakować. Ten goniec jest tutaj idealnie ustawiony. Żadna bierka, żaden pionek nie może go zaatakować. Jedynie wieża mogłaby się za niego poświęcić, więc wydaje się, że przeciwnik już powinien tutaj skapitulować. Zobaczmy, gdzie tutaj jeszcze będzie upatrywał swoich szans, czy będzie po prostu chciał na czas nas pokonać. Poszedł pionek do przodu z ideą przepchnięcia na F4, co nie jest takim złym pomysłem. Tak, to jest całkiem fajny pomysł nawet. Przepchnięcie, tutaj jest związanie. Czy po prostu mogę odsunąć się hetmanem na pole F2? Tak, zagram hetmanem na F2, zablokuję te pola, wieżę przerzucę zaraz na E1, jak się otworzy ta kolumna. Z dwoma figurami i to jedną ciężką przewagi tutaj nawet bym mógł stracić hetmana i pozycja byłaby wygrana. Więc po tym przepchnięciu mógłbym zbić pionkiem. Dobra, ale wieża poszła tymczasem na E8. A ja przejdę do... Może do ataku, zbić pionka, grozić zaraz zbiciem wieżą albo wejściem wieżą na czwórkę z przerzuceniem ją na F4. Wezmę materiał. Wezmę materiał, muszę tę pozycję po prostu upraszczać, zbić co się da, wrzucić więcej figur do ataku. Wieża z H3 nic teraz nie robi. No ten hetman tutaj za dużego zagrożenia mi sprawiać nie będzie. Ustawię z powrotem mojego gońca do ataku. Przeciwnik bije pionka. To się grzecznie wycofam się wieżą, żeby przypadkiem nie dostać mata tutaj przypadkiem. Chwilowo hetman nie może dołączyć do ataku, ale wchodzi na C6. I ja zagrożę teraz przeciwnikowi matem. Niech on się tutaj troszeczkę potłumaczy, a ja może schowam króla na H2 i przerzucę drugą wieżę do ataku.
Obrona wieżą. To ja tego króla teraz przerzucę, schowam go tutaj na bezpieczne pole. Grożę już szachami na tylnym rzędzie, co prawda przeciwnik może się zasłonić wieżą, ale teraz to on musi uważać na jeszcze więcej gróźb. Więc wygląda to naprawdę korzystnie. I poszedł hetman, króla sobie schowam i jedziemy z planem. Zaraz druga wieża wkracza do akcji. Mogę zdublować wieżę na linii F, mogę przerzucić też wieżę na A i zaatakować po ósemce, więc mam tutaj kilka potencjalnie niebezpiecznych planów. Tymczasem wrzucam już sobie wieżę do akcji. Jak teraz nastąpi przepchnięcie pionkiem, to wszystko będzie w porządku. Atak na pionka można obronić wieżą, można obronić pionkiem. Przeciwnik obronił wieżą z ideą przepchnięcia piona teraz na G, ale ja już przerzucam wieżę do ataku po ósemce. Jak przeciwnik przepchnie tego piona, to grożę matem i proponuję wymianę hetmanów. Więc wchodzę tędy. Aha, nie grożę matem, bo pole G6 jest wolne, ale nie wiem, czemu my to jeszcze gramy. Wieża. Jeszcze może nastąpić taki atak, ale po prostu zbiję pionka. Więc zobaczmy, co teraz. No i w końcu przeciwnik zdecydował się skapitulować, chociaż muszę przyznać, że sprawiał jeszcze pewne problemy, ale no po tej przegrywającej figurę taktyce to raczej już wynik był przesądzony. Zróbmy sobie analizę. No super widzowie, 95,5% dokładności, żadnej niedokładności nawet, zadowalająca partia, naprawdę zadowalający wynik. Co prawda po tym błędzie przeciwnika nie był to jakiś duży problem, ale i tak jestem zadowolony. Tutaj ten debiut był rozegrany raczej bez większych błędów. No i tutaj błąd w 12 ruchu wygrywający figurę. Nie grałem tutaj idealnie, ale oczywiście miałem na tyle dużą przewagę. No i tutaj przeciwnik oddał mi drugą figurę w zamian za perspektywy jakiegoś ataku, ale był to atak urojony, więc właściwie nie popełniłem żadnego błędu i nie było, już nie ma za dużo co tutaj analizować, bo nie było ani jednego błędu. Partia się przedwcześnie zakończyła przez ten błąd przeciwnika i widzimy tutaj performance 2850, więc zadowalający wynik. Mam nadzieję, że Wam się partia podobała, widzowie, a jeśli tak, to zachęcam oczywiście do subskrybowania i komentowania. No i cóż, spotykamy się znowu jutro. Mam nadzieję, że będziemy kontynuować tę dobrą passę Już ten ranking troszeczkę nam się odbił i zobaczymy, ile czasu nam zajmie wbicie do tego 2400, więc wielkie dzięki za uwagę i do zobaczenia jutro.